Kolejny tytuł, Kreator Budownictwa Roku dwa tysiące dwudziestego, otrzymuje Mirosław Jędrzejczyk, prezes zarządu Grupy Tubądzin. Firma Grupa Tubądzin jest również laureatem tytułu Kreator Budownictwa Roku dwa tysiące dwudziestego. Tym razem chcielibyśmy Państwu zaprezentować list od prezesa zarządu Grupy Tubądzin, pana Mirosława Jędrzejczyka. Bardzo prosimy, panie Grzegorzu, o odczytanie tego listu.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, w imieniu właścicieli, zarządu i wszystkich pracowników grupy, Grupy Tubądzin pragnę serdecznie Państwu podziękować za wyróżnienie Grupy Tubądzin tytułem Kreator Budownictwa Roku dwa tysiące dwudziestego. Znalezienie się w zacnym gronie laureatów jubileuszowej dziesiątej edycji konkursu, w której po raz pierwszy wyróżnione są nie tylko osoby i firmy, ale także produkty i projekty inwestycyjne, jest dla nas powodem wielkiej satysfakcji. Grupa Tubądzin jest bowiem firmą, która od początku swojej działalności konsekwentnie inwestuje w najnowsze technologie i czyni to nawet obecnie w bardzo trudnej sytuacji związanej z pandemią koronawirusa. Tubądzin jest także przykładem firmy, która wierzy w ochronę miejsc pracy, wzmacnianie relacji z partnerami handlowymi oraz stałe udoskonalenie obsługi klienta. W ostatnich tygodniach zakończyliśmy budowę nowoczesnego centrum logistycznego w Cedrowicach o wartości osiemdziesięciu milionów złotych. Wdrożenie w pełni zautomatyzowanego systemu kompletacji produktów umożliwi nam zwiększenie liczby obsługiwanych zamówień o pięćdziesiąt procent. Możliwe będzie także skrócenie czasu realizacji najbardziej złożonych zamówień do kilkunastu godzin. Od dziesięciu lat tytuł Kreator Budownictwa Roku przyznawany jest przedsiębiorstwom, które wywiera-, wywierają istotny wpływ na rynek i wyróżniają się produktami na tle konkurencji. Bycie liderem jakości i wzornictwa w branży ceramicznej od lat jest jednym z najważniejszych elementów strategii Grupy Tubądzin, dlatego tak bardzo cenne są dla nas okazane przez Państwa wyrazy uznania. W naszych działaniach, także tych w obszarze najnowszych technologii produkcyjnych, nigdy nie zapominamy o maksymie łączy nas design. Zaprezentowana Państwu grafika autorstwa Joanny Nowak, przeniesiona na płytki ceramiczne, zdobi elewację jednego z budynków firmy. Dwie łączące się dłonie są metaforą zwieńczenia procesu twórczego i przypominają, że na końcu technologicznie zaawansowanych procesów jest zawsze piękne wzornictwo, które łączy wszystkich zaangażowanych w powstawanie produktów naszej grupy.
Dziękując raz jeszcze za otrzymane wyróżnienie, składam serdeczne gratulacje wszystkim laureatom tegorocznego konkursu. Jednocześnie proszę wszystkich Państwa uczestniczących w dzisiejszej uroczystości o przyjęcie szczerych życzeń dobrego zdrowia, pogody ducha i wytrwałości w dążeniu do wspaniałych celów. Z wyrazami szacunku Mirosław Jędrzejczyk, prezes zarządu firmy Tubądzin.